O, cieszę się, że znowu się widzimy. A chcecie wiedzieć, gdzie mieszkają święta? Hmm? Opowiem wam. Już podczas ubierania choinki, albo jeszcze wcześniej, gdy robiło się wielkie świąteczne porządki, babunia śmiała się, że tak prędko te święta przyszły, że wszystkich zaskoczyły. A nam było smutno, no bo wiadomo, później zaraz mówiła święta, święta i po świętach. A jakie to smutne. Babunia nie musiała tego mówić, ale gdy mówiła, widziałam, że babunia się śmieje. Święta, święta i po świętach. Babunia prawie się śmiała. Święta, święta i po świętach. Jakby się było z czego śmiać. I gwiazdor dopiero za rok, i prezenty, i wszyscy tacy kochani przy dzieleniu się opłatkiem. Jak długo, jak długo można na to czekać? To właściwie gdzie są te święta, jak już ich nie ma? Zapytałam babuni przed świętami. A babunia <laughs> nie przestała się śmiać, kręciła mak w makutrze jak szalona, coraz szybciej i szybciej i odpowiedziała mi, bo babunia zawsze odpowiadała i nawet mówiła, że nie ma żadnych głupich pytań. Nie, nie. Zdaje się, że mówiła, nie ma głupich pytań, bywają tylko głupie odpowiedzi. Chyba tak. A może sama pomyśl, kochanieńka, powiedziała. I nadal była uśmiechnięta i nadal kręciła mak na makowiec. A ja nie wiedziałam, co powiedzieć, naprawdę nie wiedziałam. Skąd mała dziewczynka ma wiedzieć takie rzeczy? Przecież nie powiem, że święta chowa się razem ze sztuczną choinką w worku z plastiku na strychu. Tato by na pewno powiedział, żeby mu nie zawracać głowy, bo sprawdza żarówki i nie ma czasu. A mamusia? Sama nie wiem, co powiedziałaby mamusia. Ona lepiła pierogi i, i, i do jednego z nich musiała włożyć rybią łuskę. Tak, to było najważniejsze. Ważna jest bardzo rybia łuska na szczęście, a nie jakieś dziwne pytania. Wiadomo.
No przecież, babuniu, one nie mogą przepadać tak. Są święta, a potem już nie ma świąt, powiedziałam. A robiłam przy tym taką minę, żeby babuni tylko jeszcze bardziej nie rozśmieszyć. Wiadomo, że jak się kręci mak na makowiec, to trzeba równo w jedną stronę i ostrożnie. I nagle mnie olśniło. Ze wstydu, że o tym pomyślałam, aż się zarumieniłam. Wiem przecież, babuniu, wiem. Przecież Sylwester też najpierw jest w Japonii, a dopiero potem u nas, a na koniec w Ameryce. Tatuś mi pokazywał na globusie. Tam gdzieś już mają nowy rok, a u nas dopiero za parę godzin, jasne. I to samo ze świętami, tak musi być, tak samo. Babunia przerwała robotę przy tym bożonarodzeniowym maku, odłożyła tyle, ile trzeba do makiełek i całkiem poważnie spojrzała na mnie. Piątka z geografii. Powiem tatusiowi, jak dobrze zapamiętałaś jego lekcję z globusem. Ba, pewnie, że zapamiętałam. Takich ciekawych lekcji się nie zapomina. Dobrze, że babunia powie tatusiowi, bo ja sama, no to no nie można się tak chwalić, prawda? Nawet gdy jest z czego. Babunia mówi, że samochwała, no wiadomo, samochwała w kącie stała. A ja puchłam z dumy i już nie miałam żadnego rumieńca wstydu, a babunia znowu się śmieje. Tylko ty, <laughs> moja geografko, pomyśl, że nowy rok to się przesuwa z kraju do kraju, z kraju do kraju wokoło globusa. Ale tylko przez jeden dzień i jedną noc. A święta? Jak już się wszędzie na całym świecie odbędą, to co dalej? A? O Boże, racja, przecież nie pomyślałam. Już chciałam się rozpłakać i naprawdę rozpłakałabym się jak jakaś beksa. Ale babunia jak to babunia. Nie przestawała się śmiać, a nawet jeszcze bardziej się śmiała i z całej siły przytuliła mnie do siebie. Przytuliła mnie do swojego wielkiego serduszka i cichutko na ucho powiedziała mi największą tajemnicę świąt. Kochanie, święta są cały czas tu.
Pokazała na moje serduszko. Tam, w serduszkach małych dziewczynek i małych chłopców. Święta tam czekają do następnego roku. Mamy je w sobie. I teraz nic, nic, tylko czekać do następnego roku. Do następnego Bożego Narodzenia.